Yo, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Manek i ze mną jest cała elegancka ekipa, którą się właśnie witam.
Elo. Witam.
Siema! I gramy, słuchajcie, w Murder Mystery 2.
Siema. Witaj, dzwonie.
Nie jestem sobie murderem, więc będzie super gierka, idę się skitrać.
Manek.
Nie gadam z wami, bo będziecie wiedzieć, gdzie ja jestem.
Tak!
O nie.
Nie, nie zdążę. Nie, ja idę stąd. Gdzie? Gdzie mam... Pamiętajcie, jeżeli wam się podoba odcineczek, zostawiacie łapkę w górę, zostawiacie suba z dzwonem, 50 łap w górę i nagrywamy kolejny odcinek z ekipą.
Marii. Marii, chodź na chwilę.
Generalnie to wiem, kto jest.
Chodź, Marii.
O nie!
Też wiem.
Marii!
Ja wiem, kto jest szeryfem.
Marii! Marii! Marii!
Blabior, O nie.
Nie.
Nie!
Dziękuję, Marii. O, Rukowski, gdzieś ty polas?
O nie, mi się Haribo. Mi się Haribo tu jest.
Ej, a tu jesteś, Rukowski. Nie ma.
O, jest jeszcze z nami lodowaty. No i super.
Jak ja w nią nie trafiłem? Co ze mną nie tak?
Jak to?
Czy tylko Manek został?
O, o.
Ta.
Co? Tylko ja?
Manie.
Nie, nie tylko Manek.
Nie, jeszcze został Haribo.
Nie, nie.
Manko został?
To idź tutaj. Będę cię nawigował, ona kampi przy nożu, przy jakby...
Ale kto jest tym?
Tak.
Kto tu? Kto jest?
Nikola.
Widzę Manka.
Kola morderca.
Dobra.
Cześć!
Nie!
<laughs>
Nie! Ona tu biegnie?
Manek, jeżeli się nie podasz, zjem ci całego kebaba.
Manka, uciekaj.
To czekaj, stój, stań, nie zabijaj, nie zabijaj. Dogadajmy się.
Co? Co?
Żyje.
La, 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 la.
Co?
Nie, nie dogadamy się. O! Nie.
Jedyny Hariboś przeżyje. Powiem tyle.
Nie.
Tak, Haribo tyle przeżyje.
O nie.
Nie,
Nie przeżyję.
Chodź.
nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź tam.
Jak ty mnie zdążyłaś? Boże, dobra, kto tam jeszcze został?
Pan Haribo.
Gdzie jest pan Haribo?
O nie, on chyba wziął Nie, nie wziął? Serio?
Czekajcie, już sprawdzam.
Aha, okej, to sobie usiądę.
Ale on ma dobrą miejscówę.
Ona...
Że ty go nie widziałaś, to ja ci normalnie podziwiam.
No, dzięki.
No serio.
Nie.
Przecież on jest w takim miejscu, że na serio, że go nie widzisz, że znaczy inaczej, że go nie widziałaś wcześniej, no to już
No w końcu jestem
Nie idź po pistolet.
wystaje.
Nie, nie idź na razie, bo ona kampi tak jakby.
Okej, a sobie usiadł. Dobra, usiadł sobie ziomek.
No bo jestem
Ale to będzie dobry
Jezu,
zabanowany, to się wiedzi.
pojedynek.
jak tego wymijasz, jak tego mijasz.
Czekaj, czy...
No. Przecież Nikola, cały czas się koło niego kręcisz, widzisz go normalnie, ty go widzisz teraz.
Nie, jest... Co?
No widzisz go.
Co? Gdzie?
Popatrz sobie dookoła i zobaczysz, że go widzisz. Serio.
Ślepa jestem.
No chyba. No przecież
Jezu, nie.
Bardzo.
stoisz przed nim.
Co? Co?
Ej, no stoisz przed nim. Serio.
Co?
No ja nie wierzę.
Czemu ty go nie widzisz?
Jezu, nie, to jest złe.
Nie, że ty go... Ej, że... Dobra, dobra, już się nie odzywam, bo jeszcze wygadam tego Doriana. No przecież ty go widziałaś, przed chwilą go widziałaś.
Co? Nie, ja go nie widzę.
Jak to go nie widzi?
Ślepa jestem.
No popatrz, że tutaj za drzwiami. No.
Co?
Serio?
Gdzie? Gdzie?
Nie tu. Tam dalej.
XD.
No i tu po prawej, no.
XD normalnie.
No gdzie?
No tu już po prawej, no już tu, zaraz.
Ślepa jestem, nie widzę go.
<laughs> Bo był
No i
Jezu, nie, to było.
gdzie indziej.
No co? Ślepa byłam.
Ale Nikola, on w ogóle tam nie był. I to jest właśnie, to są właśnie błędne podpowiedzi.
Aha.
Ale jest z nami też lodowaty. Lodowaty dzban.
Manek, to już ci nigdy nie zaufam.
Ze skrzydłami.
to nie jest lodowaty, tylko dzbanowaty.
O nie, no Nikola. Dobrze, no dzbanowaty lodny.
Nie zaufam ci, rozumiesz?
I M dzbanarek jesteś. Ty, kto to jest taki niebieski? Ty, Blaber to ma tyle skill. O, Blaber się teraz będzie zlewał ze ścianą. On będzie robił, on jak stanie przy ścianie, to nikt go nie zobaczy.
Mógł nie zakładać cegieł, to jeszcze by bardziej był niewidzialny.
On będzie cegłą.
Dobra, ale ta rundka była dobra.
Gdzie dla Blaber cegła.
Dobra, okej.
Jak zwykle innocent.
No i widzicie, i teraz jest spoko, nie jestem, znowu nie jestem murderem.
O!
Jest spoko, teraz mogę się z wami pobawić.
Pan Lodowaty.
No, uważaj na lodowatego.
O nie, Lodowaty jest bez koszulki. Nie.
Co? Bez koszulki?
Nie. Tak.
Że co?
No ale przecież lodowaty mówił, że właśnie chciałeś go bez koszulki.
Przecież ma. Oj nie, ja wiem, jaki dzban jest.
Co? Chyba coś mi się w głowie pomyliło.
<laughs> Dobra, ja się muszę gdzieś schować. Do telewizora wejdę. No nie, tu się nie da. Tu.
O!
O! A nie, źle się schowałem.
O, wiem kto był.
Kto był w ogóle?
Ten.
Wariat był.
Dobra, widzowie,
Ten, kto ma czerwoną bluzę.
pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonem, 50 łapek, kolejny odcineczek Elo Benz.
Ile ludzi.
Dobra, jedziemy.
Kto uważa, że Manek jest banem, niech pisze w komentarzach.
Tak, piszecie hashtag dzban.
Róbcie spam najlepiej.
Dokładnie. Tak, spamcie hashtag dzban. A jeżeli lodowaty jest dzbanem, to pisz hashtag dzban dzban.
To też napiszcie dzban.
Aha.
No nie. <laughs> Zaproś widzów na Tinder.
Aha, dobra, okej. I słuchajcie, i teraz oficjalnie robię wyzwanie lodowatego. Zapraszam was na odcinki do subskrypcji. Wszystkie linki macie w opisie i zapraszam was też na Tinderka. Haha. I co, lodowaty?
Kinder? Kinderka? Co?
Lodowaty, spełniłem twoje wyzwanie.
Tinder.
Namawiałeś mnie i spełniłem.
Jakie wyzwanie?
A wszystko na Discordzie, także widzowie pamiętajcie, że jeżeli chcecie być w rodzince ekipy Manka, musicie wbijać na Discorda. Link też macie w opisie.
Czekaj, nie ma gdzie.
I pamiętajcie o Tinderku.
Uciekaj!
Okej.
Lukos, idź sobie, idź sobie.
Siema.
Zostaw mnie. A
I co,
Mankę
dobra, to nie ty.
lodowaty, chciałeś Tinderka, to go masz.
O nie, mankę, ja chciałem ci kryjówkę pokazać.
O, dobra. Nikola, chodź, dogadamy się. Chcesz soja, czy nie chcesz?
Nie, nie dogadamy się.
Nie, nie, nie wyciągnę noża.
Za mną?
Patrz, chcesz soja, czy nie?
Chcę.
O! O ty panie!
O, ty byłeś tym.
Ale ja się wystraszyłem. A to ty nie wiedziałeś, że ja miałem pistolet? Znaczy nóż?
Nie, widziałam.
Co ty? A ty wyciągasz pistolet, mówię, tylko nie strzelaj, tylko nie strzelaj.
Bo chciałam ci pokazać.
Ej, ja <laughs> nie mogę.
Ale Manek, wiesz, że teraz wygadałeś, że jesteś murderem.
No trudno. Okej, daję się tutaj, poddaję się waszemu sądowi. No, żartowałem, Rukos.
Manek, zostajesz ukarany.
Rukos!
Manek, zostajesz ukarany, że nigdy nie możesz już zjeść kebaba.
Gdzie tam? Dobrze, ale tylko w tym tygodniu. O nie!
Nie, na zawsze.
Variatix! Variatix! Nie, o ja nie zgadzam się na to.
Wariatek będzie wiecznie żył!
Manka mnie nie znajdzie.
Variatix! Dobra. Co? Nie znajdę?
Mogę powiedzieć...
Kogo nie znajdę? Chodź tu, Variatix.
Laby.
Mnie.
Nie ma. Laby. Żyjesz? Uważaj!
Dobra.
Nie.
Ej, ale...
Uciekaj.
Dobra, widziałem tutaj kogoś.
Mogę
Świetnie.
Ej, dobra, wychodź z szafy.
powiedzieć o dzbana?
Wychodź z szafy, widziałem twoją głowę. Wychodź z szafy. Ej!
A może jednak nie.
Ale, dobra, ale kto był w szafie?
Ja
Olenka była.
Pani Mari
byłam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Obroniłam cię przed nim.
A ja widziałem taką rękę wystającą z szafy, co nagle się schowała, nie?
Dziękuję.
Ale to wyszło. No. Okej, lodowaty, i co, głupio ci? Wyzwanie zrobione. Pamiętajcie, widzowie, o Tinderku. I zapraszam też na inne odcineczki.
Mogę powiedzieć partię dzbanów? Mogę powiedzieć
Manek!
Jednak masz jaja.
partię dzbanów?
Mam jaja. Nawet dwa.
Manek, chcesz wyzwanie? Chcesz wyzwanie?
Tak, jakie wyzwanie? Tak.
Jeżeli będziesz murderem, nie możesz nikogo zabić.
Dobrze. I będę chodził z nożem wyciągniętym.
Tak.
Na wierzch.
I masz przeżyć. Jeżeli nie przeżyjesz, uda nie się nie uda.
No. A widzowie, jeżeli wam się podoba,
On ma trzy jaja XD.
I tylko zabijesz osoby, których nie lubisz.
wbijacie 50 łapek w górę i robimy kolejne wyzwania w murderze. Okej. Czyli mówicie, że zabijam tylko tych, których nie lubię, tak? No to nie mogę nikogo zabić.
Aha. Taki test na manka, kogo lubi, kogo nie.
O Boże.
O nie, nie chcę takiego wyzwania, nie chcę. Dobra. Ale ja się idę fajnie schować. Nikt mnie nie znajdzie.
Manek, ho, pokażę ci. Manek, ho, pokażę ci fajną kryjówkę.
Ale masz jakieś... Nie! Nikola, pod warunkiem, że nawet jak będziesz murderem, to mnie nie zabijesz.
Na słowo przysięga.
Na słowo dzbana, a słowo dzbana jest naprawdę ważne.
Uważaj. A dobra, on nie jest, on nie jest.
Okej.
Na słowo dzbana.
<clears throat>
Chodź.
Chodź, no, dawaj.
Olenka to morderca. Olenka to morderka.
A, to spoko. Okej. A to znam tą miejscówę.
To możesz ją.
Okej, dziękuję. Ta miejscówa jest najlepsza.
Proszę. Ja sobie idę pochodzić.
No.
Olenka morderka, tu, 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 tu.
Patrzcie. Ja to wygram.
Chyba widzę właśnie ciało, które zostało zabite.
Jezu, to było złe.
Boże, tu, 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 tu.
To było smutne.
O! Co?
Dobrze, Marika.
Kto? Znowu Marika?
Dobrze.
Ej, no to Marika to dobry szeryf jest.
Mari była.
O, bardzo dziękuję.
Nie, bo się ona skupiła na mnie.
Tak niu, niu, niu.
Dobra. A co robiłeś, panie Dorian?
Gronie ludzi.
Ty,
Stałem w miejscu przez jakiś czas.
Blabyr, polecam twój outfit.
Ej, ładny strój, Ola.
Bardzo ładny.
Ola.
Wcale nie robione przeze mnie.
O.
Ładny strój.
A dzięki.
Jeszcze krzyż taki.
Z Robuxów ze stosowania.
No, teraz... A teraz moja koszulka jest.
O!
Blabyr już spakowany do szkoły, widzę. Blabyrek, idziesz do szkoły? Jest jutro przyrka? O nie, znowu poszedł. O, jest doktor Dorian. Panie doktorze, bo źle się czuję. Wyleczy mnie pan?
No właśnie też, potrzebuję <clears throat> pomocy.
O.
O Boże, ja dzisiaj bardziej wczoraj oglądałam nocą taki horror od właśnie doktorze.
O mój Boże, o mój Boże.
O nie, nie, ja się... To, a wiem, jaki to był horror. To był horror doktor Queen.
Nie pamiętam dokładnie jaki, ale raczej nie to.
Ale nie, doktor, nie, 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 na pewno nie, bo doktor Queen to było o tej, co leczyła
Ale raczej nie chcę o nim pamiętać.
Gonimy mankę.
zwierzęta.
A, dobra, to był Teglas. O.
Cicho, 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 nie ma mnie tu. Żabson, chowaj się. Idź stąd.
Gdzie jest manka?
Nie wiem, ale ja zginęłam.
No właśnie tak usłyszałem.
Nie, musisz mieć emotkę, Żabson, kupioną. Nie możesz tak kucać. Idź. Nie, nie kręć się mi tu nawet.
Gdzie jest manka?
Nie ma mnie.
Manek się siedzi.
O nie, utknęłam. O nie, jak mam znaleźć mankę?
Dobra, dobra, okej. Patrzcie, widzowie, to jest najlepsza kryjówa.
No, kurde!
Najlepsza kryjówa w mieście.
A
Jaki dzban! Bo on mnie ją nauczył. Właśnie Blabyrek mnie nauczył tej kryjówki.
blaber jest. No.
O nie, ten co mi pokazał kryjówki najlepsze w mieście, właśnie mnie wyeliminował. <gasps> Ło, lodowaty tutaj koło tego. Koło noża przeskoczył. Cóż za refleks.
Marika, strzelaj do tego typa.
Wow!
Trzeci raz pod rząd.
Pięknie.
Marii, nieźle.
Ale powiem wam, że Blabyrek wyczuł temat. Jak powiedziałem tylko, że najlepsza kryjówa w mieście. Bo on mnie jej nauczył.
O! Ej, Dexter nieźle wygląda.
O, Dexter, ładnie wyglądasz.
Assassin's Creed.
Assassin Clean.
Dziś gram
Pan sprzątający Assassin
Co?
24.
Clean.
Co? Copycat!
Assassin Perwoll.
Copycat! Co zgapiasz?
Manek.
Kto? Nie bij mnie.
Assassin Perwoll.
Dziś.
Nie. Mamy sojusza.
Co zgapiasz słowa?
Mamy sojusza, dobra?
Assassin Perwoll.
Słowiański
Manek.
Okej.
przykucu.
Okej.
Dobra.
Od dziś gram 24/7 w Murdera.
Lodowaty... Ej. Co ty gadasz? Obiecujesz? Dobra, będę sprawdzał.
Byleby.
Dobra,
Nie, nie obiecuję, ale będę grał codziennie.
Widzowie, kto ma blabyrka w tym? Kto ma blabyrka w znajomych, sprawdza, czy codziennie gra w Murdera.
Okej.
spoko.
Dobra.
Ja go miałam znajomych, ale mnie wywalił.
No dobra.
Muszę się podszkolić, żeby ta kamerka mnie nie zabijała ciągle, bo to jest
Ale, ej, Manek.
Tego samego dnia.
No.
niedorzeczne, co tu się dzieje.
Ops. No to właśnie też się tak zgodzę. Dobra, się idę schować.
Ona ma wallhacka, no clipa i speedhacka i
Tutaj ja mam dobrą kryjówkę.
O, elo, Oli.
aimbota i dużo innych
Chodź, chodź szybko, chodź się ze mną chować.
Ja wiem, jaka to kryjowa dzbanie,
cheatów.
Dobra.
pokazywałeś mi ją przecież.
Dobra, tutaj już ktoś jest.
Gdzieś tu by... A tak, chodź, Mari, ho.
Co?
Była inna kryjówa, ho.
Dobra, siadamy.
Mari, na przysięgę dzbana, nie zabijecie. Ho.
Dobra, wiemy, kto morderca.
Na przysięgę dzbana nie zabijecie.
Aha.
Ho. Uwaga, bo tutaj może być murder.
Chodź.
Dobra, ho, tędy.
Dobra, raczej mnie nie zauważą.
Hop.
To jest strasznie dobra kryjówa.
Raczej.
Oczywiście, kiedy ja schodziłam, to mnie zabił. No super, no.
Yeah. Przyczajony manek, ukryty smok.
<clears throat> No, widzę cię, Manek.
Tak.
Cicho,
Tak teraz
Co?
zostańcie.
Jak to mnie widzisz?
szeryfem i...
Dobra, biorę lodowe.
Widzę cię.
Dobra, ja teraz poluję na lodowatego.
Gdzie się...
Mari, ale mieliśmy wielkiego pecha.
Gdzie jest man?
Akurat wtedy.
Wezmę ten nóż i odetnę mu te skrzydła za robuxy. Dawaj, chodź tu, lodowaty. Ja chcę
Tak. Kto tam przechodził na dole?
twoje skrzydła.
Te robuxy są więcej warte.
Manek tego!
O, widzę mankę, widzę
Manek i ten...
Jest.
mankę.
Ja, gdzie?
Ej, dziewczyny, mam do was pytanie.
O wy dzbany, wszyscy tu siedzicie.
A
Jakie dzbany? Ja was dopiero teraz, jakbyście nie powiedzieli, to ja bym was nie zauważył tutaj.
widzę
O kurde, ja nie wskoczę.
mankę, nie, mankę!
O.
Cicho.
Uwaga, mankę chcę zabić.
Oj, kto do mnie? Kto to do mnie strzela? To jest Blabyrek? Dobra, Blabyr. Tak, chcesz? Dobrze. Zastrzel mnie, proszę.
Mankę.
Dziękuję bardzo.
Mankę umarł.
<laughs>
Dziękuję bardzo, Manek.
I jego uśmiech.
Mankę umarł.
Uśmiech Blabyra niczym Jacka z GTA RP.
Dziękuję bardzo. A właśnie to jest skin właśnie z GTA RP.
Tak. Właśnie tak.
Ubrałam sobie bluzkę, manek, twoją.
Dobra, słuchajcie, ostatnią rundkę gramy.
Właśnie ten.
Jaką? Kto założył moją bluzkę?
No ja.
O, bardzo ładnie wyglądasz.
Nie ja.
Bardzo polecam, bardzo ładna koszuleczka, pani Głodna Olka.
A ja już nie będę przykucem, dlatego że już prawie wszyscy to mają.
Lodowaty, proszę nie pytać o GTA RP, bo na razie nie mamy tutaj, że tak powiem, sceny tych statystów. Szukamy statystów, którzy będą brali udział i będą udawać sztucznych przechodniów. I jeżeli ty, drogi
Już nie jestem taka mała.
Manek, zobacz, też mam koszulkę.
widzu, chcesz być... Czekajcie, bo ja mówię, jeżeli ty chcesz, widzu, być...
A Roblox RP kiedy będzie?
Jeśli ty chcesz być, widzu, statystą u nas w GTA RP, zgłoś się na 997. Odbiorę telefon. Dobra.
O Boże.
I pamiętaj o łapie w górze i pamiętajcie, wbijajcie na Tinderka.
Wiesz o tym, że ja serio mogę tak zadzwonić?
Wbijajcie na Tinderka. Okej.
Jaki znów Tinderek?
Manek, żeby ci pomóc.
Pytajcie lodowatego. Dobra. Gdzie jesteś, Blabyrek?
Manek.
Blabyrek, ostatnia runda. Pokażmy klasę. Gdzie jesteś? O nie!
Nieważne.
No.
Mankę nie znajdziesz Blabyra.
Nie znajdę Blabyra, bo pewnie Blabyr już nie żyje.
Powiem ci tyle.
Okej.
Nie żyję niestety.
Jak widzicie, widzowie, kończy się już odcinek dzisiejszy z Murder Mystery 2.
Jeżeli wam się podobało, wiecie co macie robić.
Bo Manka nie żyje.
Jeżeli wam się nie podobało, nie róbcie nic.
Ja trafiłam.
Ale jeszcze sobie podejrzymy, kto jest, słuchajcie, głodna Olka.
Cicho bądź.
Ło, tutaj takie ciachnięcie. Pamiętajcie też, widzowie, o łapie w górze. Subie z dzwonem, komentarzu znowu. Ło, ale trafiłaś, Olka. Wow. Ja to wrzucę na początek filmu, na takie skróty. Wow, ale żeś trafiła go super.
Mankę, powiedz, gdzie są inni.
Ja nie wiem, nie znam tej mapy, ale kręci się koło Żabsona. Oj.
Kurde.
I jednak Żabson trafił. Tak więc, drodzy widzowie, trzymajcie się cieplutko.
Miałam laga.
Widzimy się w kolejnym odcineczku. Wszyscy skaczemy. Elo Benz. Yo.
Elo, elo, elo.
Elo.
Elo 320.